Rozpoczynając naukę języka niemieckiego albo będąc na jego niższych poziomach, kojarzymy przyimek zu przede wszystkim jako do. Jednak słowo to w języku niemieckim ma jeszcze kilka innych znaczeń, o których opowiem w moim dzisiejszym vlogu. Witam Was serdecznie na moim kanale Niemiecki online z Marcinem. Zaczynamy! W dzisiejszym vlogu chciałbym się skupić na trzech najważniejszych znaczeniach przyimka zu. Przy okazji zapraszam Was także do obejrzenia moich innych vlogów poświęconych niemieckim przyimkom. Pierwsze znaczenie wyrazu zu, z którym od razu kojarzymy ten przyimek, to oczywiście do. Ale uwaga, zu jako do możemy użyć tylko w konkretnych kontekstach. I tutaj centralną, e, centralnym punktem jest osoba. Zu łączymy zawsze z celownikiem, datywem i będziemy go używać zawsze w odniesieniu do osób, na przykład z zaimkami osobowymi. Zu mir, zu dir. Do mnie, do ciebie. Zu mir, zu dir. Z imionami. Zu Monika. Do Moniki. Zu Monika. A także z zawodami. Zum Arzt, zum Friseur, czyli do fryzjera, do lekarza. Zum Arzt, zum Friseur. Przykładowe zdania. Wann kommst du zu mir? Kiedy do mnie przyjdziesz, kiedy do mnie przyjedziesz? Wann kommst du zu mir? Ich gehe heute Abend zu Monika. Idę dzisiaj wieczorem do Moniki. Ich gehe heute Abend zu Monika. Sie geht zur Friseurin, um sich die Haare färben zu lassen. Ona idzie do fryzjera, do fryzjerki, żeby zafarbować sobie włosy. Sie geht zur Friseurin, um sich die Haare färben zu lassen. Wyrazu zu jako przyimka do można użyć także w odniesieniu do obiektów. Zum Supermarkt, do supermarketu, zum Bahnhof, na dworzec kolejowy, zur Bäckerei, do piekarni. Forma zum to skrót od zu dem, zu dem, zum. Natomiast forma zur to skrót od zu der, zu der, zur.
Zum Beispiel: Wir fahren zum Supermarkt, um kleine Einkäufe zu machen. Jedziemy do supermarketu, żeby zrobić małe zakupy. Wir fahren zum Supermarkt, um kleine Einkäufe zu machen. Oder Entschuldigung, wie komme ich zum Bahnhof? Przepraszam, jak dojdę do dworca kolejowego? Entschuldigung, wie komme ich zum Bahnhof? Jak widać, w tym zdaniu przyimek zu pojawia się dwukrotnie, ale o tym opowiem w dalszej części mojego dzisiejszego vloga. Przejdźmy teraz do drugiego znaczenia przyimka zu. Wyraz ten tłumaczymy także czasem jako w, na przykład łącząc go z wyrazem Haus. Zu Hause, w domu. Zu Hause. Jako w może on występować także w roli przyimka czasu. Zum Beispiel zu diesem Zeitpunkt, w tym momencie. Zu diesem Zeitpunkt. Albo zur Zeit, w tym czasie. Zur Zeit. Przykładowe zdania. Es ist kalt und es regnet, deswegen bleibe ich heute zu Hause. Jest zimno i pada deszcz, dlatego zostaję dzisiaj w domu. Es ist kalt und es regnet, deswegen bleibe ich heute zu Hause. Oder er hat zurzeit noch keine Pläne. On obecnie nie ma jeszcze planów. Er hat zurzeit noch keine Pläne. I trzecie, bardzo ważne znaczenie przyimka zu to zbyt, za. Zum Beispiel zu teuer, zbyt drogo, zu heiß, zbyt gorąco, za gorąco, zu viel, zbyt dużo. Zum Beispiel Die Übung ist zu einfach für mich. To ćwiczenie jest zbyt proste dla mnie. Die Übung ist zu einfach für mich. Du hast ein Wort zu viel gesagt. Powiedziałeś jedno słowo za dużo. Du hast ein Wort zu viel gesagt. I ostatnia forma to zdania bezokolicznikowe, w których przyimek zu znajduje się na końcu zdania, tuż przed bezokolicznikiem. Zum Beispiel: Ich habe keine Lust, dorthin zu gehen. Nie mam ochoty tam iść. Ich habe keine Lust, dorthin zu gehen. Oder es lohnt sich, Deutsch zu lernen. Opłaca się uczyć niemieckiego. Es lohnt sich, Deutsch zu lernen. Także w zdaniach okolicznikowych celu. Finalsätze. Zum Beispiel: Er treibt viel Sport, um fit zu bleiben. On uprawia dużo sportu, żeby pozostać sprawny, żeby pozostać fit. Er treibt viel Sport, um fit zu bleiben.
Oder wir treffen uns am Marktplatz, um einen Kaffee zu trinken. Spotykamy się w rynku, żeby wypić kawę. Wir treffen uns am Marktplatz, um Kaffee zu trinken. Podsumowując, przyimek zu nie zawsze musi oznaczać do, lecz także w, a także zbyt. Stosuje się go w zdaniach bezokolicznikowych oraz w zdaniach okolicznikowych celu, Finalsätze, gdzie występuje on na końcu zdania w sąsiedztwie bezokolicznika. Jeśli podobał Wam się ten vlog, to zachęcam Was do pozostawienia łapki w górę, komentarza, a także subskrypcji mojego kanału. Wir sehen uns im nächsten Video. Widzimy się w kolejnym nagraniu. Bis dann. Tschüss.